Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Wormax io i to jest już ostatni... Przepraszam, było cięcie, bo ktoś wszedł do pokoju. I to już jest ostatni odcinek z Wormax na moim kanale. Niestety wam ta seria w ogóle się nie podoba. Nie chcecie jej, bo w ogóle pod nią nie ma łapek w górę. Ostatni dni odcinek pojawił się bardzo dawno i te odcinki pojawiają się tak rzadko, dlatego postanowiłem, że ta seria już po prostu jest szczątkowa i to jest ostatni odcinek z Wormax io. Dzisiaj sobie zagramy i może jakąś masę zdobędziemy, nie wiem. Ej, laguje mi. Laguje, bo ja nie mam internetu. Dlaczego ja... Muszę się o kogoś zabić, bo ja mam joystick z tej strony. Ajajaj. Dlaczego ja mam joystick z tej strony? Reklama będzie. Reklama.
Did you really?
Dobra, już jesteśmy po reklamie. Muszę zmienić coś w ustawieniach, bo się ma nie joystick przestawił, nie wiem. Nie joysticku, co pan zrobił? Jajnom. Czyli w którą stronę joystick? On powinien być w tamtą. Dobra, to ja sobie przyspieszę. On powinien być jednak w tamtą. Przepraszam was za takie... Nie, po co ja to robię, no? Masa nawet jest. Mi zbiorą, no zielony zabij mnie, zielony zabij mnie. Zabij, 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 zabij. I sam padł. Chyba było z dobrej strony, tylko ja jestem jakiś, nie wiem, dziwny. I tak jak mówiłem, to jest ostatni odcinek z Wormax io, bo no w ogóle pod tą serią nie ma łapek, nie ma nic, nawet wyświetleń nie ma. Próbuję zabić tego różowego kucyka. Ten różowy kucyk, on se ucieknie. Ach, ach, on se ucieknie. Wypuścili mnie! Pod ten różowy kucyk.
Patrz ten różowy kucyk. Nie wierzę. <laughs> On mnie teraz otoczył. No spadam stąd, spadam stąd, spadam stąd. Bo te słońca lubią otaczać, jak to się mówi. Pod ten kot. Ja nie padłem. Ten niebieski tu szarżuje strasznie. Się go boję. Nawet mnie nie próbuj otaczać. Bo ja cię otoczę. Nie no, ile tu jest słońc! Te słońca strasznie lubią otaczać. Ten film pewnie będzie krótki, bo no to jest ostatni odcinek z Wormax. Te słońca nad siebie otaczają! Ja chyba tu umrę. Nierośnięta masa. Moja maska, moja maska, moja maska, moja maska. Oni pewnie co tu przyszli, myślą pewnie, że ja go zabiłem. Ja go nie zabiłem. Ale przynajmniej będą się mnie bać. Jo, wywinął się gałko. Ile tu jest? Jak tu jest No ile tu jest tych słońc? No błagam! Sekirejon słoneczny. No ja pierniczę, ile tu jest tych słońc? Przecież nawet na środku mapy nie jestem. Tu jest tak dużo tych słońc, że ja zginę normalnie tutaj. Sobie tutaj pochodzę, pochodzę, pochodzę. Tylko z dala od tych słońc normalnie. Tak dużo ich jest, że nie wiem. Ja pierniczę. Ile tu było masy? Jeny, ja już mam 59. miejsce. Ile tu było mas? Jeny, ile tam jest mas? Jen. Te ich też tak otoczę, jak mnie chcą otoczyć. No nie wytrzymię.
Nie, bo to słońce mnie tu zablokowało. Dawaj, dawaj, roztrzaskaj się o mnie. Padłem! My widzimy się po reklamie. Dobra, już jesteśmy po reklamie, się właśnie zrespiłem i tu jest masa! Ja nie mogę! Ja nie mogę, przecież ja zaraz będę taki duży, ogromny wręcz. Tu jest tyle masy, to trzeba brać garściami normalnie. Ile tam było mas? Dobra, już jesteśmy po reklamie. Ile tam było masy? Jeny. Widzieliście to, widzowie? Ile tam było masy, to po prostu się kiepsko mieści. Tam tyle padało typów, że... Już mam 52 miejsce. O nie, słońce Dlaczego? Dlaczego wy mnie tu... Dlaczego wy mnie... Próbuję zabić to słońce. Już nie przejdzie tutaj. No klachnij! Klachnij tamten po drugiej stronie, co jest. No pa, odpuściło, a było takie. No nie, to słońce nie odpuściło. No nie, wy... Aha! No co się dzieje, nom? Nie, stąd spierniczam, bo to jest zbyt niebezpiecznie mną. Tu to słońce padło! Jaki ten bałwan, co to jest niby? Jak on masę zbiera, jeny. On jest tak ogromny jak ja w 3 minuty. Ja nie mogę. Jestem taki przeogromny. Jestem przeogromny. Taki na odcinkach chyba nie byłem. Ogromny to taki na odcinkach na pewno nie byłem. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy to ma być ostatni odcinek z Wormax, czy jeszcze chcecie kontynuację. Ok? Bo ja bym chętnie sobie jeszcze pograł. Ponagrywał Wormaxa. Nagrać odcinek to nie jest problem. Nie, no jak... Ile tu było masy, to ja zdębieję normalnie.
Dobra, lecę na środek mapy. Nie, wiem, co tu jest. Koniec drogi. Bo na środku jest najwięcej masy. Nie, no ja już jestem na środku mapy i tu takie rzeczy są. Tu jest ten, co ma flagę Algierii. Pamiętacie prowincji świata Algeria? Chcecie, żebym pograł w prowincji świata Algerią, to dajcie znać w komentarzu pod prowincji świata albo pod tym filmem. Jony! Ta Algieria była tak duża. Dobra, widzimy się po reklamie. Dobra, już jesteśmy po reklamie. Zrespiłem się tak daleko od mapy. Od środka mapy. Nie wiem, co ja tu będę robił. No przepuśćcie mnie! Co? Co robi taki gigant? Nawet nie próbuj mnie otaczać! Co ten mały Nieważne. Dobra, już jesteśmy po kolejnej reklamie. Tam już widzę masę, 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 masę. Tylko ten czerwony ją zebrał. Jeny. W tą stronę się jest środek, więc ja się nie dziwię, że tu tak dużo typów jest, no. Nie wytrzymię, te słońca mnie tak denerwują. Widzimy się po reklamie. Dobra, już jesteśmy po reklamie. Zastanawiam się, czy jak będę mówił, czy już jesteśmy po reklamie, to czy naprawdę ktoś się wkurzy w komentarzach. Bo po co ty to mówiłeś? Tak zastanawiałem podczas reklamy. Co tu się stało? What the fy, ty fy. Patrz, ten niebieski sarna go zebrała. Próbuję tego typa zabrać. Tylko patrzę, czy mi się to nagrywa. Nie no, już tam się w słońce wślizgnęło. I no już prawie bym zginął. Ile tu jest małych typków? Tak chcą pozabijać. Ja nie mogę. Co tu się stało? Nieważne. Zjem sobie maskę. Co tu się dzieje? Mam 35 miejsce. Już jestem prawie większy niż na odcinkach. Super.
Dawno nie grałem w Wormax, co tu się stało? Ja strząsnąłem dwóch typów. Jeszcze pyk, cyk, myk tego wziąłem za kolano. Mi zjedli. Już mam 33 miejsce. Mam 50 tysięcy masy. 52. No, jak się spotkaliśmy, no. Był taki mały, a teraz to jest zemsta. Pyk, cyk, myk, maska. No weź ten. Jak tu przyszedł. Nie wierzę. Nie wierzę, że zginąłem, naprawdę super. A ja już kończę odcinek. Byłem ogromny, ogromniejszy niż na odcinkach, który, wiesz, wiecie jakich, tych, co, na przykład wiecie, tych starszych odcinkach, jak zaczynaliśmy serię z Wormax, miałem 34 miejsce, 53 tysiące masy. No, bardzo dużo, zdobyłem 28 DNA. My sobie jeszcze umiejętności tutaj możemy kupić jakieś... Nie, nie, nie możemy. Dobra, nie możemy, dobra. Pyk, cyk, myk. Ja was już żegnam. Zostawiać łapki. 4 łapki w górę. Bo ja tego nie mówię na odcinkach ogólnie. 4 łapki w górę. Kolejny... W sumie nie kolejny odcinek, bo i tak wam ta seria się nie podoba, więc nie będę mówił o łapkach, bo i tak wam ta seria się nie podoba. O, i dzisiaj nagrałem odcinek z prowincji świata, z Imperium Brytyjskim i tam jak zostawicie 4 łapki w górę, kolejny odcinek z prowincji świata. To ja chciałem wam powiedzieć. A z Wormax nie musicie zostawić, bo i tak serii już nikt nie chce, więc papatki.